Widzieliście Wierę? Hej, widziałeś Wierę? Wczoraj była tutaj ze mną.
Wiera to wolny człowiek, nie? Cześć.
Cześć. No i coś tutaj młody znalazł?
Dzień dobry, właściwie to ja znalazłam. To znaczy powstrzymałam jego, bo chciał to wszystko wywieźć na taczkach.
Tak, pani Weronika Nowakowska jest...
Tak, wiem. Sprawdziłam. W stolicy mówią, że dobra śledcza, tylko strasznie wkur... No i co tam macie?
Tak, technicy jeszcze zbierają informacje, ale na ten moment mamy potwierdzenie, że to są ludzkie szczątki.
Zabita zakonnica, zakopane kości wysytów w Lipowie, jakiś festiwal grozy robicie?
Dokładnie.
No i co to są jakieś wojenne historie? Nie wiem, pogrom żydowski, może to jest po prostu stary cmentarz.
Kości są znacznie świeższe. Mają na oko około 30 lat. To były dzieci, wszystkie te kości. Tylko nie wiemy jeszcze, ile ich było. Pewnie kilkoro.
No muszę jeszcze wypełnić papiery. Po co ja mam to podciągnąć? Masowe morderstwo, dzieciobójstwo czy przemoc rytualna na tle religijnym
Jak skończymy czynności, to zacznę dochodzenie.
Dobra.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.